Witam Państwa w programie Na Osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić, w którym będziemy analizować zdarzenia drogowe.
Dobry.
Jest ze mną Andrzej Wachowski, jak zwykle, i to właśnie razem z nim będziemy tutaj działać.
I Roman Latyn właśnie, który mi będzie pomagał, będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyły różne wypadki, czy różne jakieś sytuacje na drodze, będziemy chcieli to ocenić, no i podzielić się z Wami naszymi opiniami. Zapraszam do oglądania.
Zabieramy się do roboty.
No i co myślisz?
No, spójrzmy jeszcze raz. Jeden pan wyprzedza prawidłowo, a tutaj no, ten Ford, który wyprzedzał, omal nie doprowadził do zderzenia czołowego z pojazdem jadącym z przeciwnego kierunku.
No to pojechał sobie. No tak, bo tu szedł na czołówkę.
Szedł na czołówkę.
No, no.
Przestraszył się. No i niestety utracił panowanie.
Lewe tylne koło zablokowane, zobacz. No, pójdzie tu na prawo, o, uciekł, tak, widzisz?
Tak.
No.
Kowal.
Przednie też, wszystkie koła zablokowane, czyli błąd, że zaczął hamować, to nie? No, ale to już jest nieważne. Wymusił, szedł na trzeciego, nierozsądnych kierowców nie brakuje, co nie?
I sam się ukarał.
Sam się ukarał, to znaczy, no, zatańczył oberka, bo to jest dom weselny, widzisz, o. Chciałem się <laughs> chyba wprosić. Dobrze, my się teraz śmiejemy, ale tak sekundę, półtorej sekundy spóźnienia i byłaby czołówka.
Tak.
I się dziwię temu sprzeciwka, że on jakoś nie hamuje.
No nie widać tam, żeby reagował w jakikolwiek sposób.
Nie widać. Zero, zero reakcji. No, dziwne. Dziwne. No nic, no. Mówię, przez takich później są czołówki, czyli czołowe zderzenia, giną ludzie. Zresztą ten samochód pierwszy sobie spokojnie pojechał, a ten jeszcze musiał tutaj szybciutko się na ten lewy pas tego. No ale całe szczęście nic się nie stało i to jest naprawdę szczęście w nieszczęściu. Jakbyś to nazwał?
Zauważyłeś, że tam przy drodze był dom weselny. Sam to powiedziałeś?
No tak, tak.
Tak? I on to przed tym domem weselnym taki manewr wykonał. To była próba przed weselem. Tego oberka takiego.
<laughs> Czyli zatańczył oberka. <laughs> No to faktycznie jest dom weselny. No, taniec oberka przed domem weselnym, wymuszony oczywiście, ale nie daj Panie Boże, więcej kierowców takich na drodze nie chciałbym zobaczyć.
Żeby już więcej takich kierowców nie było. Także <clears throat> no.
Lepiej niech nie tańczą tego uberka ani przed domem weselnym, ani nigdzie indziej.
No. No, a my dziękujemy za uwagę.
I zapraszamy oczywiście.
Piszcie do... No i zapraszamy, tak, zapraszamy do...
Zapraszamy na nasz kanał na YouTubie.
Tak.
Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie, tak?
Piszcie, podzielcie się z nami swoją opinią, tak może coś więcej wniesiecie, dlaczego tak się dzieje, o co tu chodziło. Nie? Może my się mylimy, co nie?
No może się mylimy, kto wie.
No. Za tydzień zapraszam do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Cześć.
Do zobaczenia.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole 14-16 lipca.